Ciao a tutti, witajcie Mangiare u Ewki. Mangiare, mangiare znaczy jeść po włosku. I tak jak Wam obiecałam, pierwsza lekcja z kuchni włoskiej to są oliwki. I Wam przeczytam po włosku. La differenza tra olive verdi e olive nere. Jaka jest różnica między zielonymi oliwkami a czarnymi? Kto mi powie? Otóż ja już Wam mówię. Różnica jest taka, że te zielone oliwki są mniej dojrzałe, a te są bardziej dojrzałe. A teraz powiem Wam, że we Włoszech jest ponad 300 gatunków oliwek i teraz te oliwki, przepiękne oliwki, zobaczcie jakie piękne, kupiłam na jarmarku w Szczecinie, który trwa jeszcze do 27 września. Zdążycie jeszcze pojechać kupić, a teraz Was zapraszam na króciutki filmik. Zobaczcie, jak wyglądają te oliwki.
Non è che fa finta di niente. Ciao Pani, dzień dobry. Io detto dzień dobry. Wiesz kulturę. Mangiare. U Vicky, Ewki, spaghetti, pizza, macaron, creme cavove, bella! Signora, ti ha fatto nuovi followers oggi. 82 visualizzazioni.
Puoi salutare i miei?
Ciao suoi
I miei tutti quelli che guardano.
11.000, alla signora! Facciamoci la foto, signora. 11 tysiące view.
No, io c'ho 6.400, ma vedrai che avrò pure 100.000.
E la signora vuole fare i soldi con YouTube.
Fra un po' ritorno a Roma.
Certo, e là, te l'ha detto.
Che cosa?
Stiamo guardando lei, signora.
Oh, già sta!
Giasca sicilisca.
Słuchajcie, jakie tutaj mają piękne rzeczy. Tu są suszone pomidory. No cudowne, pokazuję wam wszystko. Tu są specie, różne oleje. Olio di oliva. Najlepszy olej na Sycylii. Jeszcze raz wam pokazuję. No co wypuszczać? Już zobaczyłeś, widziałeś, jakie piękne stragany. Na pewno zawita do waszego miasta jarmark. To jest Fiera del Gusto Buon Gusto, bo jeżdżą po całej Polsce i całe szczęście, że już mogą jeździć i możecie kupić włoskie produkty. I teraz Wam powiem, że oni sprzedają takie oliwki, które są słynne dla południa, che sono famose, tipiche per il sud dell'Italia, le olive schiacciate. Co to znaczy po włosku schiacciato? Zgniecione. Już Wam pokazuję te oliwki i Wam pokażę też różnicę między czarnymi a zielonymi i tymi, co w Polsce dostępne. Muszę tak sama nagrywać, bo męża nie ma i zobaczcie, to są takie przygniecione, doprawione. One są doprawione czosnkiem, naczą selera, czyli łodygą, peperoncino jest pikantne i one są przepyszne. A teraz Wam pokażę tu polskie oliwki. Zobaczcie, jaka jest różnica. Położę czarną i położę tą. Zobaczcie. Zobaczcie, jaka jest duża, a jaka ta jest. Te oliwki w Polsce możemy kupić w słoiczkach, a takie możecie kupić na tym jarmarku. To samo jest różnica. Zobaczcie, tą zieloną, a tą. To jest akurat ta. Zobaczcie, ja już Wam pokazuję. Widzicie, jaka jest różnica? Naprawdę. To jest taka różnica, że po prostu te oliwki możecie kupić tylko na jarmarku, ewentualnie w jakimś sklepie z produktami włoskimi, ale to muszą być takie duże oliwki w takich dużych słoikach. Smakują. To są oliwki z peperoncino, schiacciate, tipiche per il sud dell'Italia. Come osso. Po włosku osso to jest pestka. Pikantne, ale pyszne. Rewelacja. Głowa mała. To wiecie już, jaka jest różnica między oliwkami czarnymi a zielonymi. Taka, że wiadomo, że te bardziej dojrzałe, a te mniej dojrzałe. I teraz czekajcie na następną lekcję. Nie wiem, co wezmę na tapetę, już nie będę Wam mówić, ale tak czy inaczej, macie jeszcze czas do 27, dzisiaj jest 24, czyli do niedzieli, żebyście pojechali i kupili te oliwki. Zapraszam Was jeszcze raz na mój kanał Kuchni Włoskiej. Vi invito alla mia cucina, della cucina italiana. Sono molto contenta che mi guardate i co powiem, ciao a tutti!